Cześć kochani, tu Agata z Życie Cię Kocha. Dzisiaj o złości. Temat, który tak naprawdę dotyczy nas wszystkich. Chciałam dotknąć tylko, bo po pierwsze temat delikatny, a po drugie, żeby go wyczerpać, to można wypisać książki i książki i gadać, i gadać, i gadać. Więc tylko dotknę, tylko troszkę zasygnalizuję. Okej, o złości. Myślę, że to takie oczywiste, skąd ta złość się bierze. Dlaczego się złościmy? Dlaczego tak reagujemy na to, co się dzieje, zamiast po prostu działać z siebie? Popadamy w reakcję. Dlaczego? Bierze się to, jak dla mnie, z braku miłości do siebie. Nie jestem w stanie bezwarunkowo zaakceptować siebie taką, jaka jestem, więc rodzi się we mnie złość. Nie spełniam jakichś tam oczekiwań, które wobec siebie mam, bo tak mnie wyszkolono, żebym miała oczekiwania wobec siebie, bo tylko wtedy mogę zasłużyć na miłość, a jak ich nie spełniam, no to niestety, to nie jestem akceptowana we własnych oczach przez siebie i złoszczę się. Mogę tę złość albo skierować w swoją stronę przez autoagresję w jakiś sposób, albo mogę skierować tę złość na zewnątrz, oceniając, co robią inni, krytykując, co robią inni, obwiniając innych za to, co ja widzę w tym hologramie, co mi się dzieje, co mi się przytrafia. I widząc potencjał zmiany, który nie zależy ode mnie, tylko zależy tam na zewnątrz. Gdyby oni lepiej robili, gdyby oni lepiej wierzyli, to ja miałbym lepiej.
Widzimy, że to jest absurdalne, prawda? Widzimy, że to jest absurdalne. Złoszczenie się. Ale jak mamy to zrobić inaczej? Jak tak zostaliśmy nauczeni? Nie wiem, kiedy uwierzyłeś, że nie zasługujesz na miłość po prostu. Za to, jaki jesteś, że nie musisz na nic zasługiwać. Nie wiem, co sobie zarzucasz, ale takim moim rozwiązaniem tej złości, bo wiedz, że to nie jest tylko teoretyczna wiedza. Ja byłam dzieckiem, które miało w sobie stada i pokłady złości. Wybrałam skierować tę złość na siebie. I jako dziewczynka obgryzałam paznokcie, potem miałam kłopoty inne, zdrowotne, z kręgosłupem. Potem jako już dorosły człowiek zachorowałam na tak zwaną chorobę autoagresywną, autoimmunologiczną. Więc ja wiem o tej złości. Ja tak zostałam nauczona, że po prostu, żeby przetrwać, wierzyłam w to, co mi mówią. A mówili, że muszę być taka i taka, spełniać takie i takie oczekiwania i muszę być grzeczna, muszę słuchać. I cały czas miałam wrażenie, że te oczekiwania stawiam sobie jeszcze wyższe niż są naprawdę, żeby na wszelki wypadek, żeby mieć spełnione te zewnętrzne oczekiwania. To moje wewnętrzne oczekiwania stawały się coraz, coraz większe. I żeby zasłużyć na ledwo akceptację w swoich oczach, musiałam robić naprawdę dużo. I to było niemożliwe. I krzywdziłam siebie, bo każdy ból to jakieś poczucie winy, jakieś przekonanie, że zasługujemy na karę, zawarte głęboko, głęboko w podświadomości przekonanie, niemniej jednak manifestuje się na zewnątrz. Więc ja cierpię, bo w moim przekonaniu jakimś tam na to zasłużyłam. Jestem zła na siebie za coś. Więc to nie jest teoria. Ja wiem. Ja wiem, ja to czuję. I chciałabym się z tobą podzielić uczuciem wewnętrznego spokoju i nie wiem, jak się tym podzielić, bo nie da się tego zwerbalizować. To nie jest spokój jako emocja. To jest spokój Jako stan. I nie mogę tego wytłumaczyć, w co wierzę, a w co nie wierzę. I że kocham siebie i piszę afirmacje na lustrze i powtarzam sobie, kocham siebie, kocham siebie. Nie mogę tego wytłumaczyć, bo to nie jest na poziomie umysłu. Ten stan spokoju, stan akceptacji. Nie tylko świadomość, ale wewnętrzne przekonanie, że jestem manifestacją źródła. I wszystko, co robię, robię najlepiej, jak umiem. A jeśli nie robię w tak zwany idealny sposób, to jak mogłabym, skoro nie umiem akurat? Robię najlepiej, jak mogę. Jestem taka piękna, jak mogę być piękna. Jeśli nie byłabym, byłabym inna, to nie byłabym sobą. Dlaczego ja sobie cokolwiek zarzucam? Więc moja taka wskazówka. Ja nie wyleczę twojej złości. Możesz to <laughs> zrobić tylko ty. Ale co mogę ci poradzić? Wybacz sobie. Wybacz sobie, cokolwiek sobie zarzucasz. Wszystko. Po kolei. Nie musisz pamiętać. Może byłeś niezrozumianym dzieckiem. Może po prostu byłeś inny i czułeś się gorszy, bo tak cię traktowali. Czy to w rodzinie, czy to w szkole. I z każdym takim atakiem, brakiem miłości z zewnątrz, dziecko czuje, że skoro nie dostaje tej miłości, to jest to z jakiegoś powodu. A skoro ja jestem w centrum mojego hologramu, to ja muszę być tym powodem, dlaczego nie dostaję tej miłości. I potraktowałeś to osobiście, że nie zasługujesz na tę miłość. Więc zacząłeś się złościć na siebie, na świat, na innych, którzy byli inni niż ty. Wybacz sobie, wybacz sobie, coś sobie zarzucasz. Może nie musisz dochodzić, co to jest, żeby zaakceptować siebie takim, jaki jesteś teraz. Może nie musisz.
A może coś pamiętasz? Coś pamiętasz. Nie wiem. W każdym razie moją wskazówką jest, żeby sobie wybaczyć. No i zadbać o wątrobę oczywiście. Bo wątroba cierpi najpierw i cierpi najbardziej, jeśli się złościmy. Co pomaga na wątrobę? No to Google wie, co pomaga na wątrobę. Szparagi, ale sezon się skończył. Papaja. Sezon za oceanem się jeszcze nie zaczął. Smoczy owoc. No nie wiem, można zrobić sobie różne oczyszczania i tak dalej, ale to nie jest punkt, to nie jest najważniejsze. To nie w ten sposób się pozbywamy złości, że czyścimy jakiś objaw naszej złości. Bo dbanie o wątrobę jest ważne, jak kocham siebie i kocham swoje ciało, ale nie jest esencją i nie jest dbaniem, naprawianiem przyczyny. Przyczyna jest w braku miłości do siebie, w jakimś braku akceptacji i albo w autoagresji, w związku z tym złości na siebie, albo w projektowaniu tej złości, którą mamy, na zewnątrz. Wtedy nie cierpisz. Wtedy inni są źli. Pozornie nie cierpisz, bo tak naprawdę każda opinia, każda wewnętrzna krytyka innych, czy świata, czy czegokolwiek dotyka ciebie, bo widzisz taki świat, jaki myślisz, że jest. No, Huna. <laughs> Huna do mnie przyszła. Przepraszam, że długi film, ale chyba nie umiałam tego powiedzieć i chyba też nie powiedziałam wszystkiego. No wiadomo, że nie powiedziałam wszystkiego. W każdym razie jesteś miłością. Poczuj to. Wszystko dobrze. Wszystko, wszystko dobrze. Nie zrobiłaś nic złego. Kocham cię.